Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina 12 wybiła. Zaczynamy nasz live analityczny. Tutaj miałem dużo komentarzy odnośnie DAX-a, dużo zapytań, więc sobie od tego zaczniemy. Standardowo na samym początku jednak prośba do wszystkich, czy dobrze mnie słyszycie, czy widzicie wykres DAX-a. Ja sobie w międzyczasie też tutaj sprawdzę podgląd, czy wszystko dobrze nam działa. Jeszcze napiszę mi w komentarzu, czy jest ok. W tym momencie na DAX-ie wybijamy 61,8, zamknęła się świeca na 4-godzinowym interwale, także zobaczcie sobie, bo jest dosyć ważny moment. Dobrze, transmisja chyba nam zadziałała, jest ok, dobrze. Krzysztof z nami jest, Marek, Krzysiek, Łukasz, Bożena, Gosia, Łukasz, ok. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy od tego nieszczęsnego DAX-a. Co takiego się stało? No wybiliśmy 61,8, czyli to jest kontynuacja tego, o czym mówiłem w dniu wczorajszym. Liczyliśmy na odbicie od 61, no i faktycznie to odbicie, tutaj proszę zobaczyć, nastąpiło, prawda? Czyli w tym momencie co się tworzy? Tworzy się układ harmoniczny, układ Gartleya, zakończony na następnym FIBO. W tym momencie go rysuję, mamy układ harmoniczny, czyli mamy tutaj punkt X, <clears throat> mamy punkt A, punkt B, czyli ten wczorajszy szczyt, fala BC malutka, jak często w tych układach bywa, ona jest niekiedy na jednej, na dwóch świecach ukształtowana, natomiast najważniejszy jest punkt D, czyli punkt, który nam kończy całą strukturę, tym samym cały kształt jakby fali CD też jest najważniejszy, tutaj wszelkiego rodzaju pułapki, markowania ceny, podbicia, dojścia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co się powinno wydarzyć, to 12 165, czyli poziom do zaksięgowania, jak ja to mówię, do zaatakowania. Uważam, że co najmniej, czyli wypełnienie tej fali, tutaj dochodzimy, no i wtedy jakiś podwójny test, ewentualnie zagranie na markowaniu ceny, pod warunkiem, że to wejście dynamiczne w tym kierunku nastąpi. Także w tym momencie ja jestem na DAX-ie bez pozycji, tutaj dzisiaj czekam praktycznie od samego rana, nic nie zagrałem, nawet tego wybicia, które nastąpiło, bo też go tak powiem Wam się szczerze średnio czułem. Natomiast jeżeli jeszcze podciągniemy dosłownie te 100 punktów, 102 dokładnie, to poważnie myślę o krótkich pozycjach. Ok, jak jesteśmy, słuchajcie, przy indeksach, to od razu możemy zobaczyć kolejny indeks, ten ważniejszy, amerykański S&P. Tutaj jest sytuacja, <clears throat> przepraszam, troszeczkę inna, dlatego że nie mamy tej fali BC. Zobaczcie, ten ZZB, ten pomarańczowy, on jest tutaj wybity. Ten czerwony również, więc ja go wykasuję. Na 61,8, jak się dobrze przyjrzymy, tutaj nie mamy żadnego wyhamowania. Ta świeca, zobaczcie, też jest wyżej zamknięta, a więc rynek odrzuca poziom Fibonacciego, bo potem jesteśmy w stanie to ocenić, sprawdzić. Także tutaj też dojście na to 786, aczkolwiek z pewną różnicą, no bo nie ma tej zależności, nie ma tego podobieństwa względem DAX-a, no bo na DAX-ie jest fala BC, także może się utworzyć układ harmoniczny. Tutaj tej fali BC po prostu nie widzimy, dlatego raczej nic mi się tutaj nie układa tak do do ewentualnego wejścia w pozycję, także biorąc pod uwagę, czy porównując amerykański indeks i niemiecki, niemiecki technicznie wygląda po prostu lepiej. Przechodzimy do złota. Tutaj na złocie zobaczcie, układ, w który nie wierzyłem, nie grałem go, wiem, że część grała na tym nietoperzu, bardzo głębokim, swoją drogą ciekawy układ, bo tutaj wszystko było wydłużone i zatrzymało się przede wszystkim w tych miejscach, gdzie się powinno zatrzymać, czyli na poziomie FIBO, na punkcie D całej harmonii. Są okolice 1337,02. W tym momencie mamy dosyć ciekawy retest i na co chcę zwrócić uwagę, to formacja świecowa na D1. To jest wczorajszy dzień, wczorajsza sesja. No piękny pin bar, prawda? Spadająca gwiazda, niemalże książkowa, cień, tak na oko widzę prawie 3 razy dłuższy od korpusu białego, więc jest ok. Zobaczmy na interwale H1, co się dzieje, bo widzę, że mamy chyba retest tego poziomu FIBO. Tak jest, proszę zobaczyć, tutaj mamy, to jest cały czas złoto, tylko że już mniejszy interwał i co ciekawe, widzę kolejny układ, też nietoperza, tylko niższego rzędu, prawda, na tworzącym się czy na tworzącej się fali. W tym momencie mamy 61,8, sam układ nietoperza jest tam troszeczkę głębiej, no wiecie, ja to zaznaczę i powiem Wam szczerze, że wcześniej tego nie widziałem, a teraz mi się to zaczyna podobać, więc na dzień dzisiejszy na pewno sobie to przypilnuję. Czy tak, mamy X, A, B, C i w tym momencie 61 też oglądamy, czy tam przygotowujemy się, natomiast z tyłu głowy pamiętamy o tym mierzeniu 886, czyli 1342 dokładnie, a więc to głębokie wewnętrzne mierzenie kończące cały ten lokalny układzik, prawda? No bo jakby nie było, <clears throat> sam układzik jest lokalny. Dobrze, tyle słuchajcie, jeżeli chodzi o złoto, ropa WTI, tutaj 61,8. Sprawdzałem na jednym moim rachunku, na tym swingowym, średnioterminowym, pozycja mi wskoczyła, bo miałem ustawione zlecenie buy limit, także w tym momencie gdzieś tam jestem w rejonie zera, na bardzo lekkim plusie, nawet nie ma co pokazywać póki co. Grałem tutaj na dojście do 61 i na odbicie. W tym momencie mam długą pozycję, więc liczę na to, że jakakolwiek reakcja na tym 61,8 na ropie będzie. Nawet to może być reakcja na 60-80 pipsów, mniej więcej tutaj te rejony, no może tam tak naprawdę celuję gdzieś jakieś 120, jeżeli chodzi o założenie, natomiast jeżeli będzie jakieś delikatne podbicie, to i tak się z tego ucieszę. Patrząc na D1 wygląda to dobrze, dlatego że zamknięcie wczorajszej świecy na D1 jest bezpośrednio na poziomie Fibonacciego, czyli w tym miejscu, gdzie powinno być. Ta świeca nie zanegowała poziomu, także nie zamknęła się poniżej, co też jest dla mnie bardzo ważne. No i spodziewam się, tak jak mówię, jakiegoś odreagowania. Po takim ciągu świec, zobaczcie, są wszystko świece spadkowe, czyli 5 ostatnich dni sesyjnych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No w końcu jakieś odreagowanie, jakaś sesja wzrostowa się należy. Także po cichu na to liczę. Lecimy dalej. Waluty. Euro USD. Jeżeli macie jakieś propozycje odnośnie par walutowych, to bardzo proszę również pisać mi na czacie. Ja sobie tylko jeszcze podgląd rzucę, żeby zobaczyć, co tam się dzieje.
Pamiętajcie proszę, że o 12:30 jest też transmisja na naszym fanpage'u odnośnie kryptowalut, także osoby, które chcą dołączyć, zapraszam. A my się już skupiamy na edku. Co się dzieje na eurodolarze? Zobaczcie, na eurodolarze no edek chodzi póki co jak po sznurku, bo wczoraj mówiłem o tej pułapce, nawet zaznaczyłem ją kolorem czerwonym. Zobaczcie, odbicie od 7,8, rynek zjeżdża, dochodzi do następnego poziomu, bardzo często to się dzieje obecnie, czyli mamy odbicie od jednego i od drugiego poziomu, wypełnia ten układ głębszy, w tym wypadku układ bata, układ nietoperza, zobaczcie, to jest ten szeroki pomarańczowy schemacik. Punkt B oczywiście na 50, punkt D głęboki 886, piękne dojście, odbijamy. No i teraz jak spróbować na to wejść? Mamy rozwiązanie. Rozwiązanie się nazywa strategia spóźnionych wejść, motyw SSW tak zwany. Polega to na tym, że jeżeli widzimy, że układ się tworzy, wypełnia i on zaczyna już być w tej początkowej fazie realizacji, a widzimy, że skoro spada, no to układ się wypełnia, to czekamy na tak zwaną pierwszą logiczną korektę. No i ta korekta oczywiście może różnie wyglądać, może to być podbicie pod takiego RGR-a, może to być jakiś zygzak, który się narysuje, może to być podbicie pod jedynie 61,8 tego małego swingu, czy impulsu spadkowego. Także mniej więcej ja to tutaj naszkicowałem. Ja będę chciał złapać te krótkie pozycje troszeczkę wyżej, bo w tym momencie wchodzić to jest dla mnie zbyt już odległy, czy zbyt bardzo, za bardzo zrealizowany setup. Natomiast jeżeli byśmy podbili pod 1.1270, 1.1280, jak najbardziej myślę, że tutaj krótkie pozycje, przynajmniej od strony technicznej mówię, mają duży sens. Także w tym momencie na to na eurodolarze czekam. Na GBP USD, szczerze mówiąc, nie mam pomysłu. Poziomy poodrzucane, na H1 wygląda to bardzo słabiutko. Zobaczmy na H4, może coś się dorysowało. Też to wygląda tak słabo, jedynie co, no to zobaczcie, odbijamy się od tego oporu, nie jest to ani ZZB, nie jest to jakiś układ harmoniczny, nawet nie jest to poziom FIBO, jest to klasyczny opór, prawda, który był tam na 1.2740 i tak naprawdę nic poza tym. Ja takich układów nie gram, bo to jest typowe podejście price actionowe. Ja staram się, wiecie, zawsze łączyć price action z harmonią, z geometrią, z FIBO. Tutaj nie było żadnego połączenia, żadnego klastra, także ten poziom odpuściłem. Uważam, że będzie przetestowany jeszcze raz, bo to, co się dzieje, proszę zobaczyć, nawet tutaj na sekwencję dołków szczytów, to według mnie jest korekta, czyli ten ruch, który tutaj odpuściliśmy, przynajmniej ja odpuściłem, ten spadkowy, według mnie to jest korekta przed kolejnym podejściem w górę i kolejnym impulsem wzrostowym. Także tutaj, no wiadomo, opór jak to opór, prawda, warto go obserwować, natomiast dla mnie jakoś technicznie ważny on raczej nie jest.
Dolar do jena. No jeny, powiem Wam dosyć ciekawie, bo przetestowali ten schemat, o którym mówiłem. Swoją drogą zobaczcie, bardzo ładnie rynek ten wariant wypełnił, czyli odbicie od 161,8, delikatna konsolka złapana między zewnętrznymi mierzeniami, co też często następuje. Ponowny test, proszę zobaczyć, podwójny test, czyli podwójne dno na poziomie FIBO, było. Poziom 107,91 zaksięgowany, zaksięgowany. Nawet strzałkę tutaj zaznaczyłem, żeby o tym poziomie pamiętać. Bardzo ładnie zareagowaliśmy. Także naprawdę uważam, że w dłuższej perspektywie, to znaczy kilkunastu godzin, może kilku dni maksymalnie, tutaj maksymalne podbicie pod ZZB i pod ten dołek, a ten dołek jest, on wypada 13 dnia maja, jak najbardziej jest to realne, prawda? Czy ten zasięg do 109, tu mamy też okrągły poziom, tak zwany round level na tym 109,02, więc to taki maksymalny zasięg podbicia na dolarze do jena. Dolar do jena wygląda lepiej jak euro-jen, bo euro-jen to jest układ, w który, no, przyznaję się, nie wierzyłem, liczyłem na wyjście górą, w ogóle nie brałem tutaj go pod uwagę. Dla mnie to był układ za głęboki, bo praktycznie punkt D był na wysokości punktu X. Jak wiecie, jest to układ za głęboki, żeby go brać pod uwagę. No ja takich schematów czy scenariuszy po prostu nie rozgrywam. No widzę, że jakieś odbicie było, także ten układ kasuje, on mnie w ogóle tutaj już nie interesuje. Natomiast na euro-jenie interesuje mnie tak naprawdę jeden poziom. Myślę, że niektórzy pewnie się już domyślają, o jaki poziom chodzi. Na jenach, pamiętajmy, bardzo ładnie działa 61,8. No i co się dzieje? Rynek ten poziom przetestował. Także w tym momencie pojawiają się, no tak naprawdę jeden wariant się pojawia, godny uwagi, czyli układ harmoniczny. Pierwszą część już widzimy, czyli mamy XA, punkt B na 61, ta fala BC, zobaczcie, ona się tworzy, ona może być malutka, na dwóch świecach, na trzech. No i potem zrzucenie na zakończenie całego układu harmonicznego Gartleya, ale dopiero niżej, 7, 8, 6. Jeżeli to się dorysuje, to oczywiście będę Was informował, schemat technicznie dla mnie jest ok. Jeżeli się nic po drodze nie wydarzy, żadne tam cienie nie powybijają tej struktury, będzie to poziom całkiem przyjemny, 121,12. Poziom oczywiście zielony, no bo to jest strefa wsparcia. Może szybciutko zaznaczymy, zmienimy kolor na zielony i przechodzimy dalej. Także tyle jeżeli chodzi o EIK. Euro GBP, tutaj zobaczcie cały czas, to już się staje troszkę nudne, bo to chyba drugi albo trzeci tydzień trwa. Lokalny układ overbalance na H4, który nam trzyma, zobaczcie, tak silny ruch, dawno nie widziałem, mówiąc szczerze, tak silnego ruchu wzrostowego, tak silnego impulsu, no zobaczcie, jak to wygląda. Korekty są minimalne, nawet nie ma sensu rozkładać siatki FIBO, bo tutaj nie ma nawet 23,6, no już nie mówiąc o tych mniejszych. Ja aż takich małych współczynników czy proporcji nie używam, także bez FIBO tym razem, natomiast overbalance jest, co ja robię, jedynie go przesuwam, czyli jeżeli wybijemy nowy szczyt, to ten zielony prostokąt pójdzie wyżej od samego szczytu, dolna podstawa pokazuje mi wsparcie, tyle. Także tutaj sobie czekamy. Bardzo ważny ZZB widzę dla euro GBP, to jest 0,8838. Między innymi Dodatkowym jeszcze takim elementem, oprócz tego dolnego ograniczenia overbalance, jest sam właśnie, tak jak mówię, ZZB, czyli był opór, stało się wsparciem, póki co bardzo, bardzo skutecznym. Także ten poziom na pewno do obserwacji. A Australijczyk, słuchajcie, mam nadzieję, że zarobiliście. Ja co prawda miałem pozycję, to był typowy day trading, mówiliśmy, zresztą pokazałem Wam ten setup na tacy wczoraj, także mam nadzieję, że tutaj też jakieś tam profity z tego wycisnęliście. Już tłumaczę, czy przypominam właściwie, pod co było to zagranie i jak je rozegrałem u siebie. Zaczęliśmy od interwału D1, prawda? Typowy ZZB, <clears throat> tutaj kluczowy był ten dołek z początku marca, dokładnie to był 7 dzień marca. Był przetestowany w dniu wczorajszym, prawda? No był. Wszedłem na niższy interwał, na H1, bo rozgrywałem to no, M30 H1, a więc wcale nie taki mały. Co sobie zauważyliśmy i co zaznaczyliśmy, to jest analiza z dnia wczorajszego. Zobaczyłem ten klin zwyżkujący, zobaczyliśmy dywergencje wskaźnikowe i tutaj położyliśmy nacisk, jak się okazuje bardzo słusznie, na wyjście dołem. O czym mówiłem, że wyjście dołem, zobaczcie, ma być dynamiczne, bez jakiejkolwiek próby powrotu. Ta próba powrotu była, bo często jest, ale teraz pytanie za 100 punktów, czy rynek wrócił do wybitego układu, czy nie. Bo tutaj było wyjście, była próba powrotu, ale rynek się oparł na dolnej podstawie tego klina i dalsza jazda w dół. Także w mojej ocenie tutaj ten ruch spadkowy, jakaś korekta spadkowa, czy dalszy impuls spadkowy na Australijczyku jest przewidziany. Tak jak mówię, u mnie to było wejście typowo day tradingowe, wczoraj je zamknąłem, gdzieś tam jak wychodziłem z biura, już nie pamiętam, 17 chyba, czy przed. Że mniej więcej tutaj w tym rejonie to był ruch na 20 parę pipsów. Także no, tak symbolicznie można powiedzieć, ale takie było też założenie. Na zakończenie, słuchajcie, Kanada. Kanada w takiej konsolidacji chodzi, w ogóle mi się to nie podoba. Nie mam pomysłu za bardzo na rozegranie, ni to ZZB, ni to FIBO, 38,2 niby zaksięgowane, rynek się odbija, poniżej widzę poziom ciekawszy z 50 i tutaj widzę po lewej jakaś projekcja FS100 stoi, czyli pewnie taki one-to-one na korekcie pędzącej, tak, teraz to widać. Niezaksięgowanym, także to jest też taka informacja dla wszystkich, jeżeli mam setup i on w ogóle nie zostaje respektowany, jak tam nie dochodzi, to ja absolutnie rynku nie gonię, czyli nawet jakby teraz odjechali do góry, odjadą beze mnie. Nie będę wskakiwał do rozpędzonego pociągu, mimo że spodziewam się gdzieś tam w dalszej perspektywie dalszych wzrostów, ale pamiętajcie, technicznie musi być to dobrze rozegrane i precyzyjne co najwyżej, co ważne, co najważniejsze, a w tym momencie tutaj tej precyzji ani dokładności tak naprawdę nie ma. NZD-USD, właśnie Damian, dzisiaj Cię tutaj z Mariuszem wspominałem, że mówiłem o tym, o NZD-USD, o analizie na życzenie i to chyba wczoraj Ty rzuciłeś, prawda, tę propozycję. Zaznaczyłem wszystko i z tego nie skorzystałem. No czasem tak się dzieje, nie wiem, z czego to wynika, że po prostu setupy się przegapia.
A przecież pokazałem Wam wszystko na tacy idealnie, prawda? Setupik pięknie zadziałał. No nic, mam nadzieję, że Damianie z tego skorzystałeś i pozostałe osoby również. Przypomnę jedynie NZD tutaj, tak jak Damian mówi, pięknie dał zarobić, to był układ harmoniczny, no idealnie w punkt trafiliśmy, no czyli analiza w 100% się sprawdziła, bardzo duża precyzja, także tylko to cieszy i potwierdza, że układy harmoniczne pięknie nam działają. To był ten układ, dokładnie, dokładnie tak jak tu Damian piszesz, tak, to był ten układ, który sobie wyznaczyliśmy, no pięknie zadziałało, prawda, odbicie poszło od 0,6660 na 0,6611, czyli ile? Ponad 50 pipsów. No to jest dobry ruch, to jest fajna dniówka, tak? To jest bardzo fajna, bardzo fajna dniówka. O, Damian pisze, że kilka pozycji weszło. No gratuluję Ci, Damianie, fajnie, fajnie, że się udało coś tam z tego wyjąć. Ok, Bitcoin, szybki rzut oka na BTC, tu się mało co dzieje tak naprawdę, chociaż jakieś wyjście górą uważam, że jeszcze będzie, taka dokładna analiza będzie o 12:30, wysyłam Wam informację w tym momencie na czacie, pamiętajcie, na Facebooku robimy live'a, jeżeli chodzi o krypto i też będzie webinar, także będziemy nadawali w dwóch formułach, równolegle po prostu, tak, w formie webinara o 12:30 codziennie od poniedziałku do piątku, no i na naszym fanpage'u również transmisja na żywo o 12:30 będzie. Wysłałem Wam linka, także kto chce posłuchać o krypto tak szerzej, to zapraszam. WIG20 na zakończenie. Nie pomijajmy polskiej giełdy, chociaż tu się niewiele dzieje, ale gdzieś tam taki ZZB w połączeniu z geometrią, czyli troszeczkę overbalansu, w połączeniu z price action, zawsze to jest, pamiętajcie, dobre połączenie, 2284, czyli tutaj liczę na, no i czekam tak naprawdę na zaksięgowanie tego miejsca. Zobaczymy, póki co czekamy. Dobrze, słuchajcie, no chyba kończymy pomalutku, 12:30, czyli za 10 minut dokładnie się słyszymy w kryptotradingu. Pytań nie widzę, widzę ponad 120 osób, 150 było w maksymalnym szczycie. Fajnie, fajnie, że przychodzicie. Zawsze pamiętajcie dać subskrypcję naszego kanału, żebyście otrzymywali powiadomienia automatycznie o naszych live'ach, a nadajemy na żywo często, bo codziennie o 12 robimy też live tradingi w piątki, także zapraszamy. Zapraszamy, zawsze dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie sobie nasz kanał, dajcie dzwoneczek, to jest bardzo ważne, żeby te powiadomienia przychodziły. Ok, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy live. Miłego dnia życzę, powodzonka i słyszymy się za chwilę. Trzymajcie się, heja, cześć.